Jakie funkcje Pana zdaniem, jeśli chodzi właśnie o wspomnianego menadżera, są najbardziej pomocne?
Patrząc na warstwę administracyjną przedszkola, ja jestem poniekąd sam. Ja prowadzę przedszkole jako kadrowy, jako dyrektor i często jako własna sekretarka. Także tutaj menadżer powoduje, że łatwiej mi zapanować nad choćby nawet zarządzeniami, choćby nawet nad tworzeniem części dokumentów, gdzie to jest historia stworzonych dokumentów, jest numeracja zachowana stworzonych dokumentów. Ja mogę sobie to wszystko po prostu poplanować, może inaczej, nie poplanować, tylko po prostu mam coś, gdzie to wszystko się tworzy i pamięta, <laughs> mówiąc krótko, co, jak w tym momencie muszę zrobić. Przypomina mi też o tym, w jaki sposób można, jakby nie muszę wyważać otwartych drzwi, prawda? Mam tam gotowe wzory dokumentów, to też jest istotne.